Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku mojej nowej serii na kanale z prenumeraty od DeAgostini, seria Szybcy i Wściekli. Witam, witam, witam i zapraszam, proszę Państwa, na drugi odcinek, gdzie jest to drugi oczywiście prezent z prenumeraty, a mianowicie jest to Dodge Charger Coupe tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa. Piękny model Chargera w wersji Coupe z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, w skali oczywiście jeden do czterdziestu trzech. No i proszę Państwa, w tym wypadku właśnie ten model, który tutaj macie na zdjęciu, e, jest tutaj. To jest właśnie ten model, proszę Państwa. Bardzo ładny model, stary, taki widać, że to jest typowy klasyk z siedemdziesiątego drugiego roku. No kurczę, ładny model. Jak widzicie, model jest nówka folii, nieotwarty. No i jest po prostu the best, nówka folii, nieśmigane. No i ogólnie chcę też napomnieć, że miałem taką sytuację. Em, jakiś czas temu kupiłem sobie, mm, w pierwszej kolejności używkę tego Dodge'a od jakiegoś tam sprzedającego, e, na O L X-ie. Po wysyłce, jak ta paczka do mnie przyjechała, model oczywiście był, e, używany, tak? E, po otwarciu przesyłki, jak już paczka dojechała do mojego mieszkania, okazało się, że w ogóle dziwne rzeczy, bo tak, lusterko było, e, jedno z jednej strony odpadło, z tej, o, z tego, z tego co pamiętam, z tej strony jedno lusterko odpadło. Gablotka była tutaj pęknięta w pół, że na zasadzie to wystarczyło tylko tak odgiąć i to by już rozwaliło się do zera. No i po prostu ostatecznie zrobiłem zwrot. Zrobiłem zwrot, e, tego Dodge'a, mm, gościowi. No ale też powiem Wam szczerze, że gościu się troszkę, mm, nie zachował, e, co mm, w stosunku do mnie fair, nawet dlatego, że, e, on w ogóle nie powiedział mi, że ta gablotka jest pęknięta oraz że te lusterko odpada w tym Dodge'u. Zdjęcia też były porobione w taki sposób, żeby nie było widać, e, tego na zdjęciu, że jest gablotka pęknięta i tak dalej, i tak dalej. Wszystko wydawało się na zdjęciach, że jest wszystko naprawdę w porządku, no ale po otwarciu i po porządnym oglądnięciu wszystko, mm, okazało się tak naprawdę, jak to wygląda, tak? Też nie wiem dlaczego o te tło, które macie tutaj w tym Dodge'u, one było tutaj podklejone z jednej i z drugiej strony taśmą. Nie wiem dlaczego też sprzedający tak to podkleił, nie mam pojęcia. W każdym bądź razie odesłałem mu to, zwróciły, O L X zwrócił mi pieniądze i na szczęście jeden z chłopaczków takich na mm, grupie na Facebooku, gdzie są właśnie te A DeAgostini, cała s-, taka grupa poświęcona, sprzedał mi taki model, e, w dobrych pieniądzach, bo dałem chyba za niego około pięć dyszek, nie pamiętam kurczę dokładnie ile dałem, około pięciu dyszek tam wyszło, albo może cztery. Uwierzcie mi, że nie jest to wcale drogo jak za nowy model nieotwarty. Zresztą jest to też model, e, który należy do prenumeraty, czyli normalnie w sklepie go nie kupicie, tak jak na przykład te normalne autka, co wychodzą co dwa tygodnie zresztą. E, oglądacie też moją serię, e, co dwa tygodnie odcinek się pojawia właśnie moja kolekcja autek DeAgostini, e, seria, gdzie no wiadomo, otwieramy te wszystkie pojazdy, opowiadam Wam między innymi o tej prenumeracie, też nieraz Was skatowałem, tą reklamę między innymi pokazywałem, którą widzicie tutaj i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, taka historia właśnie z tym Dodge'em, e, Chargerem tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa. Kolejny jest to e, gadżet z prenumeraty, już drugi. No i myślę, że wielkimi krokami przejdziemy sobie do otwarcia, no bo to jest chyba cały sens tego filmu, więc przechodzimy do otwarcia, ściągamy oczywiście folię, nówka nieśmigane. Też zupełnie inaczej ten model popakowany jest, jeżeli mam być z Wami szczery. Pamiętacie zresztą, jak się otwiera na tej normalnej serii te auta. To jest taki blaster, wszystko zamknięte w blaster, czy jak to się mówi. W każdym razie wiecie, o co mi na pewno chodzi. A tutaj mamy po prostu tak jakby no taką folię jednorazową. Mamy też taką karteczkę, jeżeli Was by to oczywiście zainteresowało, możecie sobie to przeczytać na spokojnie, ale tutaj nic nie ma ciekawego. To idzie do zniszczenia, ten paproch zabieramy na bok, żeby nam nie przeszkadzał. No i co, mamy model, mamy tasiemki dwie, które tutaj trzymają tą całą gablotkę, żeby to nie odpadło. To co, w pierwszej kolejności wiadomo, mówimy sobie model w gablocie, jeszcze nie będziemy jej otwierać. Tak się prezentuje z przodu, tak się prezentuje z boku. Dodge Charger tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa, tak się prezentuje w tyle. No i tak się też prezentuje z góry. Na pewno muszę uważać na te lusterka, bo widzę, że one już są takie liche trochę. Wydaje mi się, że przy mocniejszym szarpnięciu może to odpaść w każdej chwili. Mamy również tło w grze, e, tło w grze, tło w, tutaj w gablocie. Naprawdę bardzo ładny model. Jak za takie pieniądze to nie było jakoś drogo. Wiadomo, mamy też dwie śrubki, które można odkręcić. Ten pojazd się niczym nie różni od tych normalnych, co wychodzą co dwa tygodnie w środy z DeAgostini seria Szybcy Wściekli. To akurat nie wiem, czy auto występowało w filmie Szybcy i Wściekli, jeżeli mam być z wami szczery. Moim zdaniem chyba nie, to jest tylko po prostu taki dodatek, żeby właśnie tu zachęcić ludzi do kupna prenumeraty. Tutaj nie wiem dlaczego takie dziwne klej, coś w tym stylu. Spójrzcie sobie, o, tutaj i tutaj. Chyba że to jest podklejone te tło, dlatego tak widać. Jeżeli tak jest, no to powiem wam, że do dupy to jest zrobione troszkę.
Dobra, moi drodzy, myślę, że możemy sobie otworzyć ten model. Na pewno w tych modelach, co otwieram dla Was co dwa tygodnie, nie ma takich tasiemek jak tutaj, jak widzicie, bo tutaj z jednej i z drugiej strony trzyma taśma. A to jest po to, żeby chyba się nie otworzyła, ee, żeby się nie otworzyła ta gablotka. Ale to jest dziwne trochę, bo przecież i tak czy siak było to zapakowane w folię, więc ona nie miała za bardzo prawa się otworzyć. A tymczasem walczę tutaj z tą taśmą. No co jest, kuźwa? O, już idzie, idzie. Powiem wam, że ciężko też to idzie, dlatego że rękawiczki mam i na pewno jest o wiele, wiele trudniej. Ona się też tutaj tak chamsko zawija. Dobra, mamy ją. Dobra. Boże, ale to brzydko wygląda przez tą taśmę. Po co oni to kleili? Cały model jest popsuty w tym momencie. Znaczy popsuty. Do mycia będzie to, bo klei się to, słyszycie to? Masakra normalnie. Już mi się to nie podoba. Ej, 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 ej. No dobra, trudno, no co zrobić, nie? Dobra, wyciągamy. No i tak jak myślałem, proszę Państwa, wychodzi na to, że tutaj jest to po prostu przyklejone klejem te tło i one nie odpada, jak widzicie zresztą, o. Lipa trochę. No ale co, mamy tło, wiadomo. Zwykłe tło, jakieś ulice Ameryki pewnie, coś Las Vegas, tylko bardzo stare lata jakieś, nie właśnie te siedemdziesiąte lata pewnie. Przypuszczam, że to jest Las Vegas, kurczę, w Stanach Zjednoczonych. No nie wiem, spoko, po prostu tło. Zwykła pleksa, taka sama jak na tej normalnej serii, która wychodzi co dwa tygodnie. Nic tutaj nie ma nadzwyczajnego. Spoko. No i jest też również model, który prezentuje się w taki oto sposób, drodzy Państwo. Pokażę Wam jeszcze dookoła go, zanim w ogóle będziemy sobie omawiać tutaj szczegóły i tak dalej, i tak dalej. No model jak model, szału na pewno nie ma, to trzeba przyznać.
Jeżeli mam być z wami szczery, jak podoba mi się, no to tak średnio powiem wam, bo jednak to nie jest auto, które należy do serii Szybcych i Wściekłych. Jest to po prostu auto takie dodatkowe, żeby wzbogacić swoją kolekcję. No ale tak, no tak to by wyglądało wstępnie, tak? Naklejki też tej takiej nie ma, która zawsze potwierdzała oryginalność modelu. Wiecie na pewno, o czym mówię, ci co oglądają moją serię od dawna. Ta seria, która jest co dwa tygodnie, odcinek się pojawia w playliście. Unboxing, otwieramy sobie autka, seria Szybcy i Wściekli, to zawsze tutaj takie naklejki były, które one się tak mieliły, fajnie to wyglądało, aczkolwiek w ostatnich dwóch modelach też pamiętam, że nie było w tamtej serii już y, tych naklejek, a mam y, oczywiście na myśli Mitsubishi Lancer Evo siedem oraz Mitsubishi Eclipse Spider G T S. Tam nie było już tych naklejek, z tego co pamięć mnie nie myli. No ale tak finalnie, proszę Państwa, ten model by jak coś wyglądał z prenumeraty. Sprawdźmy, wiadomo teraz e, detale, czy lusterka nie odpadają. Ok, lusterko nie odpada, tu nie odpada, dobra, dwa lusterka nie odpadają, to już jest dobry znak. Wycieraczki. Aha, w tym pojeździe nie ma wycieraczek. <laughs> Z tego co widzę, a nie, są, ale tak ledwo widoczne. Kurczę, widzicie tutaj wycieraczki? Ja ledwo co w tym miejscu są. Ok, powiem wam, że dach jest bardzo ciekawy, bo jest taki jakby karbonowy. I jest zupełnie też inny dźwięk, bo spójrzcie, jaki dźwięk jest tu na masce. Nie ma żadnego, nie? A patrzcie na dach. Ciekawe. Bardzo, bardzo ciekawe. Sprawdźmy, czy kółka się kręcą. Kręcą się, a tu w tyle. W tyle też się kręcą. No i dobra, zajebiście, ok. Tutaj nic nie odpada, nie odpada. Wydechy są na swoim miejscu, zderzak nie odpada, nie odpada. Dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że na pierwszy rzut oka ten model jest naprawdę w porządku. Nic tutaj nie odpada, na szczęście moje. Bardzo fajny model do kolekcji, wiadomo, po wyglądzie może nie zachwyca. Mi się tak z wyglądu średnio on podoba. Ale jeżeli mam być z wami szczery, spoko, że kupiłem sobie taki model. Nie żałuję tego, bo on był w prenumeracie, wiadomo, to jest tak jakby część tej głównej kolekcji ze Szybcych i Wściekli, tak? No bo to wychodziło tak jakby w zestawie wszystko. Ojejku, muszę uważać, jak to otwierać. Wiadomo, będę musiał sobie też go tutaj podczyścić po filmie. Z tego kleju i tak dalej, i tak dalej, bo brzydko to strasznie wygląda.
W każdym bądź razie, moi drodzy Państwo, tak by to finalnie wyglądało. Omówiliśmy sobie, proszę Państwa, drugą rzecz z prenumeraty oczywiście. W następnym odcinku będę dla Was prezentował kolejną rzecz, a mianowicie będzie to oczywiście kubek z logo serii Szybcy i Wściekli. Jest to oczywiście trzeci prezent, ale to już w przyszłości. Jeżeli film Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia lajka, komentarza oraz do subskrypcji kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia już w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego. Cześć!